Witam serdecznie w salonie Lodo. Dzisiaj opowiemy trochę o lodówkach i zamrażarkach firmy Liebherr. Jest to niemiecki producent dający trzy lata gwarancji. Są to bardzo ekonomiczne, energooszczędne sprzęty i producent nie ma żadnych obaw, żeby o tym wszystkim mówić i pisać. Pisze nam zawsze dokładną klasę energetyczności, zużycia. Są to bardzo duże szafy. Jest na przykład zużycie szafy mroźniczej trzy przecinek dwa kilowata na dobę. Chciałbym też pokazać jej wielkość w środku. Mamy możliwość pracy na koszu, układanie wszystkiego w koszu. Ewentualnie nie potrzebujemy, kosze możemy wyjąć i jest funkcjonalna w środku jako e, mrożenie. Możemy włożyć pojemniki, jeżeli nie potrzebujemy koszy. Dla gastronomii w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach każdy coś znajdzie dla siebie. Wszystko jest energooszczędne, dobrze izolowane, grube ściany. I chciałbym teraz pokazać szafę chłodniczą, jak ona wygląda w środku, jakie ma półki i dlaczego nam warto kupić ten sprzęt. Bardzo duża pojemność, G N dwa na jeden, układamy sobie spokojnie pojemniki. Możemy zawsze mieć na prowadnicy, włożyć pojemnik G N dwa na jeden, mniejsze pojemniki układamy, większe. Jest to szafa bardzo duża do, do postawienia. Nie mamy miejsca, zawsze znajdziemy. Może ona sobie stać bezpośrednio też na kuchni. Mamy też Liebherry mniejsze, jeżeli ktoś nie ma miejsca. Ta sa-, jest to ta sama klasa energooszczędności, bardzo niskie zużycie prądu. Jak widzimy, w środku też są tłoczone prowadnice. Wszystko jest przesuwne, możemy to wyjąć, łatwe do, do czyszczenia. Jest też obieg powietrza chłodzący. Widzimy góra, dół, dokładność równą i równe chłodzenie. Mamy też e, przeszklone, też tutaj jest czterysta czterdzieści jeden pojemności brutto, e, sterowanie wyświetlacza, e, jest wyświetlacz u góry, półki wysoka, wytrzymałe, tłoczone prowadnice i na każdy sprzęt z chłodnictwa, mroźnictwa mamy w zakupie w salonie u nas trzy lata gwarancji od producenta.
Chciałbym jeszcze Państwu pokazać, że nie mamy miejsca, tak jak mówiłem, Liebherr ma wiele rozwiązań. Mamy też te szafy nis-, niskie z dużą pojemnością w środku, tak jak i te szafy na samym początku, bo aż pięćset czterdzieści cztery litry. I też musimy pamiętać, że chłodnictwo firmy Liebherr ma aż sześćdziesiąt kilo nośności na każdej półce, e, swojej wagi, sześćdziesiąt kilo. Mamy też zamrażarki skrzyniowe, od małych po bardzo duże z blatem roboczym. Mamy też chłodnictwo i mroźnictwo barowe, szafa mroźnicza, też mamy podblatowe z wyjmowanymi koszami, sterowanie. E, podsumowując nasz, e, film, produkty firmy Liebherr, jak zdążyliśmy pokazać, mamy chłodnictwo, mroźnictwo, duże szafy, wąskie szafy, przeszklone, nieprzeszklone, winiarki, podblatowe. Jesteśmy w stanie dobrać sobie praktycznie każdy asortyment do naszej potrzeby. Też jeżeli chodzi o nośność półek, duże szafy mają aż sześćdziesiąt kilo na każdą półkę, mniejsze szafy są czterdzieści pięć kilo na każdą półkę, nawet małe szafy podblatowe. Energooszczędność, trzy lata gwarancji. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam do Państwa do kontaktu.